Boiskowy Wihajster. Zapraszam.
I widzimy, jak sędziowie prowadzą zawodników obu drużyn. Jesteśmy dzisiaj w Mielcu, Arena Smoczka. Mecz 11. kolejki klasy okręgowej. KS Smoczanka Mielec, dzisiaj na czarno, kontra Radomyślanka Geyer Hosaja Radomyśl Wielki, dzisiaj na niebiesko. Przywitanie obu drużyn. Sobota, 15 październik, godzina 14. Rozpoczynamy to spotkanie. Niecelnie. Przerzut.
A Mladenowicz drugi.
Przyjęcie, strzał. I mamy 0-1. Szybko, piąta minuta meczu. Radomyślanka w Mielcu obejmuje prowadzenie. Ładny przerzut za obronę. Zachowanie zawodnika Radomyślanki. I w piątej minucie zmieniamy wynik na 0-1. Wznowimy od bramki. Ale teraz strata. Szansa. No i broni bramkarz. Ładne zagranie za obronę. Przyjął obrót, strzał. Szansa. Dośrodkowanie. Nie ten kierunek strzału. Ładne teraz rozciągnięcie tej akcji. Strzał. Niecelnie. Oj, teraz faul. Mogła być kartka, ale chyba nie będzie. Jeszcze żółtej kartki. Rzut wolny. Płaskie to uderzenie. Jeszcze zagranie. Złapał bramkarz. Główka.
Szansa. Teraz obrońca zatrzymuje tą piłkę. Będzie. Idzie. Prostopadle. I wyjaśnił obrońca. Mamy rzut rożny. Główka i bramka. W 44 minucie. Ładnie wyszedł w górę do tego dośrodkowania zawodnik Smoczanki. I w 44 minucie stan meczu. Mamy 1-1. Zobaczmy jeszcze raz to dośrodkowanie i tą ładną główkę zawodnika gospodarzy. I mamy 1-1. I do przerwy właśnie 1-1. I rozpoczniemy zaraz drugą połowę starcia Smoczanki z Radomyślanką. Rzucał tu. Zgranie piłki, szansa. Sędzia nie gwizdże. Gdzie sam? Zagranie. Złapał bramkarz. No to było ciekawe. Teraz ładnie poklepali. Ładne podanie. Strzał. Pięknie broni bramkarz. I jeszcze Smoczanka w posiadaniu piłki. Wycofanie. Strzał zablokowany. Będzie okazja na dogranie w pole karne. Jeszcze dogranie. Rzut rożny. Drugi rzut rożny, druga bramka, drugie dośrodkowanie, druga główka. Drugi gol dla Smoczanki. 69. minuta. KS Smoczanka Mielec obejmuje prowadzenie w tym spotkaniu. Jest 2-1. Kolejne ładne dośrodkowanie. Kolejna ładna główka. I mamy 2-1. Zobaczymy jeszcze raz. Środkowanie, główeczka. I piłka ląduje w bramce. Rzut rożny. O, teraz instynktownie odbija piłkę bramkarz. Potem Granie przed pole karne. Strzał! No, soczyście, ale piłka mija bramkę. Okazja. Ładne zagranie. Wzdłuż bramki. Ależ była okazja dla gospodarzy niewykorzystana. Wrzucał tu. Granie głową. Szansa. Mija się zawodnik z piłką. Ale jeszcze Radomyślanka przy piłce. Szansa. Wyłożenie. Strzał. Ależ interwencja teraz obrońcy. Była okazja. Piłka zmierzała w światło bramki. Mamy dośrodkowanie. Piąstkuje bramkarz. Zagranie. Nie złapał piłki bramkarz. Ale już po raz drugi potem już złapał. Sędzia dolicza 3 minuty do regulaminowych 90. No i mamy rzut wolny na gwizdek. 92 minuta meczu. Szansa. Nie ma bramki. Strzał! Smoczanka strzela gola. Teraz jeszcze jakaś żółta kartka dla zawodnika Radomyślanki. Konsultacja z arbitrem bocznym. No jaka decyzja? Mamy koniec spotkania. Chyba się skończyło 3-1, bo sędzia nie anulował bramki. KS Smoczanka Mielec pokonuje Radomyślankę Radomyśl Wielki 3-1.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.